Tak naprawdę ta piramida nauczania gry w piłkę nożną, bo też odeszliśmy od kopania piłki, chcemy uczyć grać. Chcemy uczyć grać, ale mimo wszystko na samym dole mamy piramidy technikę. Czyli nie uciekamy od tego, mimo że to robimy troszkę może w inny sposób niż do tej pory, ale czasami wychodzimy do formy ścisłej i jakieś elementy w tej formie ścisłej robimy, z tym, że jak najszybciej chcemy przejść do percepcji. Czyli żeby to była już technika, ale z wyborem, a najlepiej, żeby to było środowisko już gry bez kierunku, bo zakładamy sobie, że zasady gry, czyli to rozumienie gry, to jest środowisko, gdzie gra musi mieć kierunek, bo wtedy możemy to realizować. Oczywiście model jest rzeczą nadrzędną, ale żeby ten model dobrze funkcjonował, to te zasady gry muszą być przez zawodników respektowane, oni muszą wiedzieć, oni muszą być ekspertami. To jest nasz cel, że to nie trener ma być ekspertem, tylko zawodnik ma być ekspertem na boisku. To jest niezwykle trudne, bo to trzeba jakby przekierować tą odpowiedzialność na zawodnika, w inny sposób troszkę z nim pracować. To, co też Alex powiedział, że są różne metody coachingu. My do tej pory, i to też, Alex, ty jesteś trochę w innej strukturze, jesteśmy w takim jakby miejscu, że my całe życie byliśmy instruowani. W szkole byliśmy instruowani, na studiach byliśmy instruowani. Tak naprawdę nasz wybór to był żaden. Nawet jak była interpretacja, jak pamiętacie swoją szkołę średnią, interpretacja wiersza, to fajnie jak zinterpretowałeś, ale najlepiej, żebyś zinterpretował go tak, jak pani chce. Czyli tak naprawdę my dzisiaj chcemy pójść w tym kierunku, żeby ten zawodnik miał swoją tożsamość, miał prawo wypowiedzieć się, miał prawo przede wszystkim popełnić błąd. Bo on z tego błędu wyciągnie, wyciągnie wnioski. My jesteśmy od tego właśnie, żeby go ewentualnie ukierunkować, bo dzisiaj dzieci nie grają na podwórku i sami tych problemów nie rozwiązują. Czyli nie mają, nie mają czegoś takiego, że metoda prób i błędów, tylko bardziej musimy ich ukierunkować na to, żeby oni szybciej ten błąd rozwiązali. Nawet przez te pytania zamknięte, że czy tu jest lepiej, czy tu jest lepiej. Ale to już jest jego wybór. On już podjął decyzję, nie, trenerze, tutaj będzie lepiej. Czyli to jest ten kierunek, z którym my byśmy chcieli iść i tutaj w tych zasadach gry o tym mówimy. No i model gry to to, co już widzieliście tam wyżej. Ta piramida nam gdzieś się sprawdza, nie wyrzucamy tego, co w polskiej piłce zostało zrobione. Ewentualnie jeden trybik gdzieś tam chcemy dołożyć, żeby to się wszystko lepiej po prostu kręciło.